Czasem pytają mnie, czy to dobrze być kolekcjonerem. To nie jest tak, że dobrze czy niedobrze. Chociaż jak kumpel kilka lat temu powiedział zbieraj klocki, to nie wiedziałem, że chodzi mu o to i zacząłem zbierać to. Chociaż gdybym go posłuchał, to pewnie dzisiaj byłbym bogaty, a tak to mam tylko sześćdziesiąt Xboxów. Więc jak widzicie, komunikacja jest ważna. I tak samo było z Xboxem. Kiedy zaczynali projektować Xboxa, nie bez powodu przylgnęła do niego łatka, że tak naprawdę to jest P C. A dlaczego? Bo w pierwszej wersji to faktycznie był P C. I bohaterem dzisiejszego odcinka są tak naprawdę dwa Xboxy w wersji klasycznej. Jeden to jest Translucent Green, a drugi to jest Xbox Debug Kit. One na pierwszy rzut oka wyglądają tak samo. Posiadały te same kontrolery i oba są półprzezroczyste w pięknej zielonej, e, zielonym, transparentnym kolorze. Trzeci jeszcze był oczywiście Halo Edition, którego akurat nie mam. Chociaż urządzenia na pierwszy rzut oka wyglądają praktycznie identycznie, mają zasadnicze różnice w architekturze i w software'ze między sobą. Ten był marzeniem graczy, ten był marzeniem programistów. Ten posiadał tylko sześćdziesiąt cztery megabajty pamięci, a ten posiadał ich aż sto dwadzieścia osiem. Skąd ta różnica? Przede wszystkim dlatego, że ten pozwalał na uruchamianie gier niepodpisanych cyfrowo. Krótko mówiąc, jeżeli projektowałeś grę, byłeś w trakcie jej produkcji, mogłeś uruchomić tą grę właśnie na, na debuggerze i sprawdzać na bieżąco wszystkie swoje błędy, poprawiać, logować, to co typowy programista lubi najbardziej. Za to nie pozwalał uruchamiać gier sklepowych. Ten totalnie na odwrót. Uruchamiał wyłącznie, e, gry w wersji sklepowej, za to nie pozwalał na robienie nic innego. Oczywiście hakerzy szybko złamali obie konsole i obie, e, praktycznie przestały mieć limity tego typu, ale to już rzeczywiście historia na zupełnie inny odcinek. E, oba egzemplarze dziś są dość rzadkie. Ten jest bardzo łatwo mylony z wersją Halo Edition i niesłusznie oskarżany o to, że jest po prostu marną podróbą. Otóż nie, wyszedł on na wersję azjatycką i, e, po prostu był z-, jednym z wielu modeli niebrandowanych jako Halo Edition. Ten zaś jest bardzo trudno dostępny, bo był dostarczany tylko deweloperom, a i też nie wszystkim, za grubą opłatą i, em, tak ten model funkcjonuje do dzisiaj. Trzeba podpisać stos papierów, dokumentów, N D A, że nie można się takiego urządzenia pozbyć, nie wolno go wyrzucić, trzeba go zwrócić Microsoftowi, ale jak to zawsze w życiu bywa, urządzenia po latach wypływają i dziś jest całkiem fajną ciekawostką właśnie dla kolekcjonerów. Z zewnątrz w zasadzie jedyną wizualną różnicą pomiędzy zwykłym Xboxem a w wersji Debug Kit jest ten oto napis na froncie, który potrafił rozróżnić oba egzemplarze. Wewnątrz różniło się w zasadzie wszystko. Była inna architektura płyty głównej, tak jak wspomniałem, inna ilość pamięci RAM, a nawet inny dashboard.
To urządzenie było zupełnie bezużyteczne w domach graczy, za to podstawowy model był bezużyteczny w firmie deweloperskiej. Jak zwykle po więcej Xboxowych ciekawostek zapraszam Was do obserwowania mojego kanału, zostawiania lajeczków, jeżeli Wam się podobało, a jeżeli nie, również. E, nic tak nie demotywuje jak duża ilość lajków. Zapraszam do kolejnego odcinka i do usłyszenia.